Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno mnie nie było, ale mniejsza o to. Dzisiaj mamy mały, powiedzmy, poradnik, bo to też nie jest duża, mm, duża firma, no nie wiem jak to nazwać, po prostu duże przedsięwzięcie, duży, no sposób zarabiania pieniędzy. O, może tak. Cóż, jeśli chodzi o całą tą wytwórnię, no to tak, żeby ją zdobyć, przede wszystkim pierwsza rzecz, zrobić wszystkie misje. E, musimy je zrobić jako przywódca. Jeśli je zrobimy, no to wtedy mamy możliwość jakby kupienia tego za siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Nie jest to drogo, ale do tego za chwilę. Dodatkowo jeszcze poinformuję Was, że za każdą misję dostajemy pięćdziesiąt tysięcy, plus do tego jeśli ukończymy je jako przywódca, dostajemy dodatkowe dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jeśli ukończymy je jako członek ekipy, a wtedy nie odblokowujemy, od razu mówię, możliwości kupna właśnie tej wytwórni, dostajemy sto tysięcy. Gdzie to można znaleźć te informacje? No to wchodzimy sobie po prostu w statystyki w menu. Tutaj mamy, o Jezu, przepraszam Was, mam mały problem z padem i się będę z nim męczył. Nagrody, a tutaj cyk, macie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i tutaj macie te dwieście pięćdziesiąt, jak po prostu skończymy jako przywódca i sto tysięcy, którego jeszcze nie zrobiłem, jeśli zrobimy to jako członek mm, organizacji jakiejś tam, bądź klubu. No i tak, mówiłem, że do kwoty przejdziemy za chwilę, bo tak, siedemset pięćdziesiąt tysięcy to jest standard. Co ten standard obejmuje? Tak naprawdę po prostu całą wytwórnię. Nic dodatkowego w tej wytwórni nie dostajemy. Um, możemy ulepszyć sobie cały ten pojazd, żeby było, nie wiem, bardziej pancerny, to jakieś tam rzeczy, żeby był szybszy i tak dalej, ale to jest kwestia dodatkowa. I tak, można ulepszyć, bo spójrzcie w prawy dolny róg. Mam pełny towar, już zasoby to już swoją drogą, bo do tego też za chwilkę przejdziemy. I wartość mamy czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście dolarów. Ktoś powie, ej, ale ja mam pełny towar, ale mam mniej pieniędzy. Już wam mówię, bo generalnie to jest tak, że jeśli nie zrobimy dziesięciu misji od tego, o tutaj proszę, pana Daxa, tam prosimy, oczywiście dzwonimy do niego, prosimy o pracę, to jeśli zrobimy dziesięć takich misji, no to wtedy po prostu nasza wytwórnia jest ulepszona i zarabiamy więcej. Nie wiem, ile to dokładnie jest, bo tak naprawdę nie pamiętam, ile wtedy było, jeśli chodzi o towary maksymalnie wypełnione kwotowo bez tego, bo po prostu, no nie wiem, jakoś nie, nie pamiętam, jak to sprzedawałem. Natomiast te misje, no to czasu się z nimi dużo schodzi, bo jest to dziesięć misji, żeby dostać to ulepszenie, ale cooldown między nimi to jest pięćdziesiąt minut. Także troszeczkę musimy poczekać i też, żebym nie był gołosłowny, że w ogóle nie robiłem tego. E, nie rzeczy do odblokowania, przepraszam, nagrody. No to tutaj mamy cyk i patrzcie, jest dziesięć tych zadań, tak, żeby nie było, że jestem gołosłowny. I dobra, i przejdziemy o, do kolejnej rzeczy. Zapamiętajcie tutaj, a, że zasoby dziesięć razy tutaj trzeba zrobić, no ale ja zrobiłem to siedem. Chodzi tylko o to, że robiłem to. Jest to siedem razy spróbowałem zbierać zasoby. I mogę to śmiało powiedzieć, że nie opłaca się zbierać zasobów. Dlaczego? Bo zbieranie, jedna misja zasobu to jest jeden pasek, czyli żeby wypełnić te zasoby, to jest pięć misji. Taka misja to jest, no nie wiem, około dziesięć minut.
pięć do dziesięciu minut. No dobra, ktoś jest szybki, uwinie się w tam trzydzieści minut, ale ktoś nie jest szybki, godzinę mu to zajmie. Bez sensu, czy pół godziny, czy godzina. Dlaczego? Bo przeliczmy sobie pół godziny, to jest połowa przygotowań na Kajo. Nie muszę mówić, że to jest dużo więcej warte niż sześćdziesiąt tysięcy, czyli wymaksowanie całego zasobu. Chyba sześćdziesiąt, mogę się tam pomylić, czy tam siedemdziesiąt pięć, no ale po prostu jest to dużo bardziej opłacalne, więc lepiej kupować zasoby i wtedy mamy wymaksowane i robić coś w międzyczasie, a to będzie nam się tworzyło. A więc tak, jeśli chodzi o przyspieszanie produkcji kwasu, no to tutaj polecam to robić, bo to można raz dziennie, a z tego co mi jest wiadome, tutaj nie jest to potwierdzone info ode mnie, to jest z materiału Winiego, z tego co się tam zorientowałem, to że to działa jakby do momentu, aż sprzedamy towar i później od nowa. Więc no. Jeśli na przykład sprzedamy towar i zrobimy to sobie, to dopóki kolejny raz nie sprzedamy towaru, to to będzie przyspieszone. Jeśli chodzi o całość, czas, no to troszeczkę się schodzi, bo jest to tam chyba cztery godzinki. Jeśli chodzi o bez przyspieszenia i trzy godzinki z przyspieszeniem, to także są dane od Winiego, bo szczerze się przyznam, że nie miałem aż tak dużo informacji, ale może ktoś po prostu nie oglądał jego materiału, albo jeszcze chciał usłyszeć moją, <clears throat> moją opinię. E, więc no to spoko, jeśli chodzi o tam to podwyższone, to prawie pół miliona. A i przypominam, że te czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście to jest w tym momencie, jak ja jestem sam na sesji, sprzedam. Ale jeśli zrobimy to na pełnej sesji, to dostaniemy dużo więcej pieniędzy. A więc to też trzeba mieć na uwadze. No i cóż, um, czy coś, czy coś jeszcze konkretnego?
Having fun?
A, sprzedajemy to motorkiem, przynajmniej ja pierwszy, czy tam drugi, dwa razy mi się trafiło motorkiem. Nie wiem, czy jest jakaś inna opcja, po prostu dwa razy miałem motorek. E, I po prostu sprzedajemy to w inny sposób troszeczkę, taki bardziej nowoczesny, ale tego wam nie będę spoilerował. Natomiast jeśli chodzi o sam motor, to jeśli kupimy już po prostu tą wytwórnię, to lepiej zainwestować pieniądze w tuning motoru, no bo właśnie jego wykorzystujemy do sprzedaży i lepiej, żeby on był ulepszony niż ta cała wytwórnia tutaj, tak? A, czy coś ominąłem? Mam nadzieję, że nie. Czy to w ogóle się opłaca? Moim zdaniem tak, ponieważ działa to nam w tle. Możemy nawet sobie zadzwonić do tego tutaj jegomościa za nami, co to tworzy i przez telefon zamówić zasoby. Więc kończą się zasoby, dzwonimy do niego i nawet nie musimy tutaj przyjeżdżać, wzywać tego i po prostu odnawia się to nam. Jak w tle, tak samo jak z um, innymi rzeczami, tylko na przykład no, e, czy zasoby w klubie motocyklowym, wiecie o które mi chodzi, no to tam trzeba jednak wejść do tych wszystkich organizacji i tak dalej, chyba że mamy tam e, zrobione to przez e, salon gier, przez terminal, ale to też inna bajka.
I hope you're getting high on our supply. That's like the first rule of something.
A, no ale trzeba po prostu więcej za tym latać, a tutaj po prostu z telefonu możemy to robić, więc jest to fajne. A jedyny minus to trzeba wydawać trochę pieniędzy, ale wydaje mi się, że jest dużo bardziej to opłacalne niż po prostu robienie tych misji. Chyba że ktoś lubi, ale naprawdę się to nie opłaca, jeśli chodzi o zarobek. No cóż, och, to chyba by było na tyle w tym materiale. Jeśli macie jakieś pytania lub coś przeoczyłem w tym materiale, no to po prostu pytajcie, śmiało poprawiajcie mnie także, jeśli się gdzieś pomyliłem. No i cóż, to chyba by było na tyle w tym materiale. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się.